Pokój dobro, witamy Was na spotkanie z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Pokój dobro.
Oto moja matka i moi bracia.
Wiesz, wydaje mi się, że Jezus nie kochał swoich rodziców. Potraktował ich jak kogoś niepotrzebnego, jakby ich nie znał.
Czemu tak myślisz, Jasiu?
No bo jak tak można powiedzieć, że są nimi ci, co nie są w rzeczywistości?
Spójrz na to inaczej, Jasiu.
Jak?
Właśnie pokazując na innych, że są oni jak matka i bracia, Jezus pokazuje ich dobre życie.
Mhm. Aha.
Odsłania ich obraz posłuszeństwa samemu Bogu. Jezus, nawet jeśli nie mówi, że moja mama, ojciec jest najlepszy, właśnie jakby to powiedział, porównując innych, dobrze czyniących do nich właśnie.
To chyba tak, jak ja ostatnio powiedziałem mojej pani w szkole, że jest dla mnie jak druga mama, bo też jest taka dobra.
Tak, Jasiu, zauważ, że właśnie mówiąc pani, że jest jak twoja mama, mówisz dokładnie świadectwo o swojej mamie.
Jak... Tak. I zapewne Jezus później i tak poszedł do swojej mamy.
I być może przytulił ją do siebie i powiedział jej: dobrze, że przyszłaś, mamo. Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.